Cześć, tu Nasio zero trzy trzy zero trzy i tak. Odpakowałem jedną saszetkę i mi się bateria zładowała, ale popatrzcie, co w niej miałem. Już wam przedstawiam po kolei. Już wyciągam karteczki. I jedziemy. Hernandez, Nani, Mario Götze, Götze. Yy, zbieram szalkę, ale nie wiem. Miller i Top Master Lionel Messi. Staty. Jest bardzo dobry. I ogólnie. I zapowiadam już nową serię FIFA trzynaście. Sami widzicie. W następnym odcinku zalicytuję Błaszczykowskiego. No, więc cześć.